Cześć, tu Magda i vlog Żyj pełnią życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. I tam, tam, taram, tara, to jest 200. odcinek tego vloga! Świętujemy! <laughs> Tak, świętujemy 200 tygodni tutaj z Wami, ponieważ nie było tygodnia, kiedy nie byłoby odcinka. Zawsze jest. Wszystko dzięki mojej kochanej bratowej Oli, która głównie działa z tym kanałem, która pomaga mi nagrywać, która składa te odcinki i która bardzo, bardzo chętnie pomaga. Gdzieś też pomaga odrobinę w tym Irek, mój brat, natomiast głównie jest to teraz Ola. I bardzo jestem za to wdzięczna. Jestem wdzięczna Wam, że jesteście. To jest naprawdę cudowne. I w ramach takiego podsumowania, po pierwsze chciałam tak króciutko, bo o tym co jakiś czas mówię, ale może jesteście tutaj w miarę nowi, powiedzieć, skąd się w ogóle wziął kanał Żyj pełnią życia. Kiedy pisałam książkę Chwilowo Panna, moja redaktorka z wydawnictwa zaproponowała, że może bym założyła jakiegoś bloga, najlepiej wideobloga. Ja wtedy na to nie byłam gotowa, założyłam bloga, zaczęłam pisać. Natomiast po pewnym czasie Pan Bóg mnie przekonał, że jest już czas. I potem zesłał mi odpowiednią pomoc w formie różnych sprzętów, które mogłam pożyczyć, w formie potem <clears throat> sprzętów, które mogłam zakupić dzięki w ogóle, jak już ruszyłam z kanałem, ze środków, które wpłacają patroni. Bardzo dziękuję Wam, patroni, że dzięki Wam ten kanał jest lepszy i w ogóle może być dobrej jakości. Ostatnio ktoś wszedł na ten kanał i napisał: wow, jaka jakość, nie ma katolipy. Cieszę się, o to chodziło od samego początku. Więc bardzo się cieszę. Chwała Bogu w tym. I właśnie Pan Bóg mi zesłał odpowiednią pomoc, także od strony przygotowania takiego technicznego, dobrą książkę ktoś mi polecił, a propos prowadzenia takich platform jak na przykład kanał na YouTubie. Ktoś inny dał mi bardzo dobre rady, jeśli chodzi o makijaż i tak dalej, i tak dalej. Kanał ruszył w grudniu 2018 roku, niebawem minął 4 lata i trwa. Jeśli chcecie wiedzieć, jakie są najbardziej oglądane odcinki wszechczasów, to znaczy od początku kanału, to jest to po pierwsze odcinek o poczuciu humoru chrześcijanina i to jest odcinek z gościem Marcin Zieliński.
Następnie jest odcinek także z gościem pod tytułem Pełnia życia. Gość Ania, wtedy jeszcze Zabłocka, dzisiaj Dzieciątko, dzisiaj prowadzi kanał Jest Miłość. A następnie trzeci odcinek jest najbardziej oglądany, to jest o tym, jak przeżyłam żałobę. Ważny odcinek, potrzebny i ktoś ostatnio też, jak się spytałam, jak trafił na mój kanał, powiedział, wpisałam po prostu hasło żałoba i wyskoczyło mi. A jeszcze potem kolejny to jest dziennik duchowy, jak prowadzić dziennik duchowy. W temacie dziennika duchowego będą się działy jeszcze ciekawe rzeczy. Będzie pewien nowy projekt, o którym jeszcze nie mówię, ale już jest lada chwila. Lada chwila, <laughs> więc nie mogę się doczekać. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Dlaczego na początku zawsze mówię witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie? Dlatego, że to było takie określenie, którego używała moja mama, taka odezwa. Często, kiedy wstawaliśmy rano, kiedy jeszcze mieszkałam w domu, a potem na przykład właśnie na jakichś wakacjach, obozach, to właśnie witała nas, witajcie w kolejnym dniu zwycięstwa w Chrystusie. Więc ja stwierdziłam, że zamienię to na tydzień, bo rozpoczynamy kolejny tydzień. Jak możecie zauważyć, kolejne odcinki pojawiają się w poniedziałki rano, żeby dobrze zacząć tydzień, bo poniedziałek się źle kojarzy, a mi chodziło o to, żeby ten poniedziałek zaczął się kojarzyć dobrze. Wiem, że wielu z Was ma już taką tradycję, że w poniedziałek rano po prostu włącza ten mój odcinek vloga i jest to ogromna radość, bo bez Was, oglądających widzów, nie byłoby w ogóle sensu, jakby nikt tego nie chciał oglądać, a widzę, że jest sens i dziękuję za prawie 2000 z tego, co rozumiem tutaj tych, którzy polubili kanał. Kiedy parę dni temu chciałam właśnie, myślałam o tym, o czym ma być ten odcinek, jakby jak go jeszcze urozmaicić, pomyślałam sobie o Q&A i zadałam na Instagramie, wrzuciłam boksik, gdzie można było zadawać pytania i zadano mi kilka pytań, na które chciałam właśnie odpowiedzieć. To może zacznijmy od tych tutaj od góry idę, czyli <laughs> te ostatnie. Jak rodzą się pomysły na kolejne odcinki? To jest tak. Z jednej strony, kiedy się przygotowywałam do tego vloga, w ogóle kiedy jeszcze nie było tego kanału, to zrobiłam sobie taki bank pomysłów. I mam taki zeszyt i w tym zeszycie jest napisane różne pomysły na te odcinki i na początku właśnie głównie korzystałam z tego mojego banku pomysłów. Jak mi się coś jeszcze mam w głowie, to czasem sobie dopisuję. Natomiast w większości te pomysły zostały wykorzystane, no bo 200 odcinków, ale chociaż miałam taką myśl w pewnym momencie, skąd ja wezmę tyle pomysłów na odcinki? Pan Bóg zawsze daje pomysły.
I wiecie, z czego one się biorą? Z mojego życia. Po prostu z mojego codziennego życia z Panem Bogiem. Czasem to jest werset, który przeczytam. Czasem to jest fragment książki, którą przeczytam na dany temat, który jest w Piśmie Świętym. Czasem to jest jakieś zdanie, które usłyszę na jakimś wykładzie, czy na żywo, czy online i zaczynam badać głębiej temat i zaczynam sama go rozwijać. Czasem to jest coś, jak na przykład myślę sobie, czasami zadaję sobie takie pytanie. Żyję pewnymi rzeczami, na przykład prowadzę dziennik duchowy, modliliśmy się jako rodzina wspólnie, uczę się wersetów na pamięć i jakie rzeczy w moim życiu chrześcijańskim robię, albo na przykład jestem wdzięczna i tak dalej, które dla mnie są już naturalne, a o których Wy możecie jeszcze nie wiedzieć, albo może słyszeliście, ale nigdy tego nie wdrożyliście i może coś, co jest w moim życiu, czego mnie nauczyli rodzice na przykład, może wpłynąć na Was także i Was zainspirować. Więc tak powstają odcinki. Zanim zaczynam je tworzyć, to po prostu się modlę i pytam się Boga, o czym mają być. Co jakiś czas też polecam książki, więc to jest taki stały temat. To też taka ciekawa rzecz. Ok, idziemy dalej w pytaniach. I chciałam tylko jeszcze, wiem, dodać a propos tych odcinków, że im dalej, tym jest łatwiej. Po prostu to przychodzi. I kiedyś pisałam takie całe skrypty od początku do końca. Od witajcie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Teraz mi czasem wystarczy napisać jedno zdanie hasła i już idzie. Ale to jest kwestia po prostu też zaprzyjaźnienia się z kamerą i jakiegoś takiego po prostu doświadczenia. Dalej pytanie, ile masz lat? A na ile wyglądam? Tak się często pytają. <laughs> Powiem Wam, czuję się na początek 30. I naprawdę czasem się muszę zastanowić, ile mam lat, ponieważ czuję się jakby te lata nie leciały od takiej strony, no nie wiem, właśnie poczucia starzenia się. Natomiast obecnie w lipcu skończyłam 39 lat i aż mi ciężko w to uwierzyć. Ostatnio rozmawiałam z koleżanką z pracy, która właśnie miała wczoraj miała urodziny, czy przedwczoraj. I też jest moim rocznikiem i mówi: Magda, nie wierzę, że to już jest 39, ja się tak nie czuję. Ja mówię, dokładnie mam tak samo. <laughs> Więc tak jest. I przejdźmy do kolejnych pytań.
Czy dobrze znasz angielski? Jeśli tak, to skąd? Owszem, znam dobrze angielski i znam go po prostu z ćwiczenia, z używania angielskiego. Ostatnie 12 lat pracuję używając na co dzień języka angielskiego. Chociaż nie jestem anglistką, skończyłam matematykę, tak jak Wam opowiadałam parę odcinków temu, na Politechnice Warszawskiej. I powiem Wam, że nawet w liceum miałam pewne wyzwania z angielskim, tu słaby nauczyciel, tutaj coś. I nawet miałam przed maturą zagrożenie z angielskiego, a generalnie miałam całkiem dobre oceny, co w ogóle ciężko mi było się z tym pogodzić, że w ogóle jakieś duże miałabym nie zdać z powodu angielskiego, hello! To, co mi bardzo pomogło, to wyjazd na wolontariat do Ziemi Świętej. O tym też kiedyś opowiadałam tutaj na kanale. I tam przez 3 miesiące używałam sporo angielskiego i to mi bardzo pomogło. Natomiast potem nie czułam się w tym angielskim, ale dostałam pracę i zostałam wrzucona na głęboką wodę i tak się zaczęło i teraz nie mam z tym problemu i nawet popełniłam tłumaczenie jednej książki, czyli Boska Kobieta, Boskiej Kobiety jest w moim tłumaczeniu. I bardzo lubię, bardzo lubię angielski, a jeszcze bardzo dużo czytam po angielsku. Czytam nieustannie i czytam dużo powieści po angielsku. I im więcej czytam, tym też moje słownictwo się poszerza, zauważam to. I jeszcze dwa pytania. Jak sobie radzić z pragnieniem posiadania rodziny, kiedy jest się wciąż singlem? To jest pytanie na cały odcinek i odsyłam do serii dla singli i do mojej książki Chwilowo Panna. Podlinkuję tą serię, gdzie odpowiadałam na właśnie te pytania o niespełnione pragnienia posiadania rodziny na podstawie mojej książki Chwilowo Panna, którą też bardzo, bardzo polecam. I ostatnie pytanie tutaj będzie, jakie studia skończyłaś i gdzie pracujesz zawodowo? O studiach już przed chwilą powiedziałam, a pracuję w firmie międzynarodowej, jestem asystentką i jest mi z tym dobrze. Właśnie tak jak wspomniałam, mówię głównie po angielsku i jest to bardzo ciekawa praca. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś jeszcze pytania, dajcie znać, będę je zbierać i może zrobię kiedyś w ogóle taki odcinek tylko Q&A. A póki co, dziękuję, że jesteście i świętujemy 200 odcinków! Dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia za tydzień. Mamy dla Ciebie wyjątkowe zaproszenie. 1 października organizujemy czwartą konferencję Żyj pełnią życia.
Jeżeli jesteś singielką albo młodą mężatką, zapraszamy Cię gorąco, byś spędziła ten dzień razem z nami.
Tytuł najbliższej konferencji to Żyj pełnią życia – Boży plan na miłość i relacje. Będziemy rozmawiać o różnych relacjach damsko-męskich, takich w singielstwie jeszcze, ale także w małżeństwie. Będziemy rozmawiać o relacji z Panem Bogiem, będziemy rozmawiać także o relacjach w rodzinie.
Mamy wyjątkowych gości na tej konferencji, Kristen Clark i Bethany Bill, czyli autorki książki Boska Kobieta. I właśnie na konferencji będzie premiera ich drugiej książki wydanej po polsku. Oryginalny tytuł to Love Defined, która właśnie mówi o relacjach. Dziewczyny będą z nami miały dwa wykłady w formie online, ale na sesję Q&A połączą się na żywo.
Oprócz tego prelegentami będą Ania i Adam Dzieciątko z kanału Jest Miłość, którzy będą mówić szczególnie do singli.
Zapraszamy Cię na stronę żyjpelnia.org/konferencja. Tam znajdziesz wszystkie informacje odnośnie tego wydarzenia i będziesz mogła kupić bilet.
Mamy nadzieję, do zobaczenia.